Środka akcji, no ale...
Idziemy tu,
No nie no, od razu nas mile przywitali, jak żeśmy tu siadli.
Co?
Od razu nas mile przywitali, jak żeśmy tu siedli. No, od razu się ciekawiej robi. Weź stary, bo to odjeżdża.
Dobra.
No, to tam.
Jest tak jak kurde na Ząbkowicach.
Nie wiem.
Nie, na Ząbkowicach jest więcej sektorów.
No, też mi się tak zdaje.
1200 miejsc jest na Ząbkowicach, nie? Ale wali.
No, wbili chorągiewki nareszcie. Nakręcę go.
Kibol! <laughs> Cioty. Wyjebana organizacja.
Mm. Chyba prezes.
Ty to kręcisz?
Cały czas.
A ja przeklinam. Ja mówię.
No, przeklinasz, przeklinasz, że to się kręci.
<laughs> Chyba na dowody. <laughs> Wstawicie muzykę, to nic. Nie, nie.
To ten przeklinał. I przez ciebie straciłem dośrodkowanie.
No i co zrobiłeś?
Tu można kręcić, stary, nieco co u nas.
No.
U nas to chłopie mrówki, bąki.
UKS <laughs> Jedziemy, kurwa, doping, nie? Złożony doping.
Dawaj, sędzia Kalosz.
<laughs> Tak, widziałeś Joba?
No.
Sędzia! <laughs>
Nie wiem, czy było... On mówił o mnie, skąd wiesz? Bo pokazywał.
No bo pokazywała. Czota.
Ten sędzia będzie wyrzucał tych z łaz.
No, kopią, co ty?
Będzie, będzie.
Ślizg, Toddler, ślizgiem. Jaki faul?
No, Aksi wjechał tamtemu.
Nie jak to Alan.
Nie, Aksi mu wjechał ślizgiem i sędzia wrócił do tej sytuacji.
Kurde. Ma się napisać tej wody, czy ma się napisać tej wody?
No, oni chyba nam potem dadzą jakąś, nie wiem, porcję głodową. No i stary, ja kręcę i nie patrzę co.
A gdzie jest ten Damian? Ogólnie? Nie wiadomo.
Damian?
No. To już który? Ten Z, czy jak to tam biega?
Wiem, który.
Jaką ma nazwisko?
Nie wiem.
Ziółko?
Nie wiem.
Zioło? Zioło.
Może.
Zioło. Patrz, i paka brama, patrz, taka brama. Uuu. No! Dawaj! Jeb. Brawo.
Zapaszki tu są...
Zajebiste, nie?
Nic nie widzę na tym monitorze.
Patrz, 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 ale urwał.
Nic nie widzę na tym monitorze, stary. Na ekraniku tym malutkim. No, twarz się odbija w tym. No, jest coś. Bastek nie może grać na prawym skrzydle.
Co jest dzień? No.